Cześć, siemanko, witam Was bardzo serdecznie z tej strony Metal Hardboss. Na wstępie chciałem Was przeprosić za mój głos, no bo nie jest może idealny, właśnie przechodzę przeziębienie. No i też Wam powiem, zapuszczam zarost. No, staram się zapuścić, no bo to nie jest na razie coś takiego idealnego, ale po prostu szukam jakby, szukam, szukam swojego stylu i myślę, że chyba ten zarost zostanie na dłużej, ale zobaczymy. I dzisiaj przychodzę do Was z odcinkiem haulu zakupowego. Moi rodzice mają urodziny w ten weekend, więc stwierdziłem, że sobie, że sobie zrobię taki haul zakupowy, pokażę Wam, co im kupiłem. No kupiłem parę prezentów, może zacznę najpierw od prezentu dla, dla taty. I tutaj tak. Tu jest y, pakiet życzeń. Podróż po kuchniach świata. Tutaj jest tak. Y, degustacja piw, y, kolacja w ciemności, japońskie potrawy, włoska kuchnia i czekolada. Tutaj są, tak to wygląda, to jest wyjątkowy prezent się nazywa. Pakiet przeżyć, o przepraszam, nie pakiet życzeń, tylko yy, pakiet przeżyć. No i tak to wygląda. Cena, tak myślę, że to chyba było sto sześćdziesiąt złotych za to. Następnie tato prosił o ładowarkę, no bo wiadomo, te telefony ciągle potrzebują ładowarek. To kupiłem taką. Ładowarka Devio. To taki mały, skromny prezent dla, dla taty. <clears throat> I teraz prezent dla mamy. Tutaj, nawet żeby nic, nic mnie nie pokusiło, żebym to otwierał, no bo tutaj jest zapakowany zestaw Rituals. Tutaj jest tak, yy, trzy kosmetyki są. Tutaj jest yy, yy, krem do ciała. Przepraszam, syreny wyją, to wiadomo. Ja mieszkam też na wsi i czasami tak to jest, że są próby O S P. Kto wie, ten wie. Ale tak, wracając to tak, tutaj jest... Yy, mm, no rozpraszam mnie, dobra. Tutaj jest, yy, jak, ten, jak wspomniałem, krem. Do tego są dwie pianki. No i myślę, że tak się zamknąłem chyba razem z tymi prezentami dwoma. Zamknąłem się w przedziale czterysta złotych. A i tak chciałem kupić sobie też coś, ale no powiedz, powiedzmy, że nie starczyło dla mnie, żebym sobie też kupił na przykład takie swoje na przykład rzeczy, ale myślę, że rodzice będą zadowoleni. Najważniejsze, że, żeby urodziny się udały i żeby, żebyśmy wszyscy wyzdrowieli, no bo faktycznie trochę każdego teraz rozkłada. Mnie na przykład rozkłada Rozkładają zatoki i gardło, ale jakoś sobie trzeba poradzić. Taki krótki odcinek dzisiaj. Myślę, że premierę wstawię dopiero jutro. Myślę, że wstawię go dopiero albo po imprezie, albo w trakcie imprezy. Więc yy, myślę, że tak troszkę trzeba będzie na niego czekać. Tak więc siemanko, żegnam się z wami i wszystkiego dobrego.